Cześć, witajcie. Słuchajcie, w ostatnią niedzielę usłyszeliśmy cudowne słowa Pana Jezusa, że potrzebujemy siebie nawzajem. Że nikt z nas nie jest samotną wyspą, nikt z nas nie jest samowystarczalny. Dlatego apostoł Paweł mówi, że Kościół, wspólnota Kościoła, to jest takie ciało, które składa się z różnych części. Tak jak ciało składa się z rąk, z nóg i nie może ręka powiedzieć do nogi, że jest niepotrzebna, albo noga do ręki, że po co tu jesteś. Tak samo jeśli chodzi o Kościół, składamy się z różnych ludzi i potrzebujemy siebie nawzajem. Po to się spotykamy, aby przynosić się nawzajem w modlitwie, w uwielbieniu, w oddaniu Bogu. Potrzebujemy się. I dlatego Pan Jezus mówi przypowieść o pewnym bogaczu, który był tak bardzo zamknięty na wszystko, co było dookoła niego, że nie potrafił dostrzec, że tuż obok niego jest Łazarz, który potrzebował jego pomocy. Bogacz nie straciłby na tym, gdyby mu pomógł. Słuchajcie, czasami potrzeba niewiele. Ostatnio czytałem o zawodniku NBA, Horace Grant, który ze względu na krótkowzroczność musiał nosić na parkiecie okulary. I po operacji korygującej wadę zdecydował się nadal z nich korzystać, bo dowiedział się, że jest bohaterem i inspiracją dla dzieci z wadami wzroku. Zobaczcie, potrzeba czasami niewiele. I tego uczy nas Pan Jezus. I On uczy nas czegoś jeszcze. Ciągle wracamy tak naprawdę do tego samego, że chrześcijanie inaczej patrzą na świat, bo mamy bogatego bogacza i mamy biednego Łazarza. Mamy bogacza, który ma wszystko i mamy Łazarza, który nie ma nic. Ale czy na pewno? Słuchajcie, bo w ostatecznym rozrachunku okazuje się, że bogacz tak naprawdę nie ma nic, a Łazarz ma wszystko, bo ma zaufanie do Boga we wszystkim. Czy potrafimy tak ufać Bogu? Czy więcej jest narzekania, czy zaufania? Nie narzekaj. Ufaj, kochaj, przebaczaj. Potrzebujemy siebie nawzajem. Słuchajcie, Melanie Knet, która urodziła się z rozszczepem kręgosłupa i ma sparaliżowane nogi, i Trevor Hahn, który z powodu jaskry stracił wzrok. Dwoje ludzi, którzy są przyjaciółmi, którzy uzupełniają siebie nawzajem. Trevor jest dla Melanie nogami, a ona dla niego jest wzrokiem. I razem podróżują, tworzą niesamowity duet turystyczny i razem wędrują po górach. A tak mówi Melanie: on jest moimi nogami, a ja jestem jego oczami. Razem jesteśmy zespołem marzeń. Zobaczcie, potrzebujemy siebie nawzajem. Czy potrafimy też w taki sposób spojrzeć na drugiego człowieka? Patrzmy inaczej na świat. Tego uczy nas Jezus i tego uczy nas Ewangelia z ostatniej niedzieli.